Koledzy na czterysta dziesiątym w kierunku Warszawy, misiaczek stoi oznakowany, czai się na coś.
Za sto metrów w prawo, potem w prawo.
czterysta dziesiąty w kierunku Warszawy.
Proszę stąd odjechać! Proszę pana, proszę stąd odjechać! Nieprawidłowe parkowanie jest! Proszę stąd natychmiast odjechać! Proszę stąd odjechać! Nieprawidłowo parkujecie, panowie! Jaki to przykład? Sami chcecie dawać przykład?
Miś, dawaj!
Za pięćdziesiąt metrów w lewo. W lewo.
No i co? Słucham? Dobrze. Przez ciągłą linię? Przez ciągłą linię? Na pewno? Dobrze.
Dobry, posterunek Maciej Krupa, Wydział Ruchu Drogowego, Policja Grójec.
Dzień dobry.
Dokumenty pan przygotuje, poproszę.
Jaki jest powód zatrzymania?
Powód zatrzymania.
No nie podał mi pan powodu zatrzymania.
Kontrola drogowa. Sprawdzenie dokumentów. Czy posiada pan stan techniczny pojazdu?
Mhm.
No, poproszę dokumenty. Prawo jazdy, aktualny dowód rejestracyjny było potrzebne.
A dlaczego pan mi nie podał powodu zatrzymania?
Podałem powód zatrzymania, proszę.
Dopiero jak powiedziałem.
Tak, proszę dokumenty.
Może mi pan się wylegitymować?
czterysta dziesięć prawdopodobnie.
Czyli?
Może mi pan się wylegitymować?
Czyli?
Proszę o okazanie swojej legitymacji i przedstawienie imienia i nazwiska.
Dobrze. Proszę sobie przeczytać, pan chce.
Mhm. Pan Maciej Krupa, tak?
Tak jest. Teraz dokumenty proszę pana.
Hmm.
Proszę pana, jadąc samochodem nie wolno korzystać z telefonu komórkowego wymagającego trzymania słuchawki lub mikrofonu w ręku.
Mhm.
A pan to uczynił.
Rozumiem. To znaczy, powiem krótko, zwięźle i na temat. E, właśnie jadę na prokuraturę.
Mhm.
Złożyć na panów skargę.
Mhm. Teraz dokumentem.
Taki był cel sfilmowania panów, e, mimo że powiedziałem, żeby panowie odjechali, panowie nie odjechali. Co pan sobie życzy?
Prawo jazdy, dowód osobisty, dowód rejestracyjny oraz ubezpieczenie, proszę.
Proszę bardzo.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
No tak jak mówiłem, za korzystanie z telefonu, kierując pojazdem dwieście złotych mandatu, pięć punktów karnych można nie przyjąć, wtedy kierowana jest sprawa do sądu rejonowego w Grójcu.
Mhm. Bardzo dobrze.
Jaka decyzja?
No taka jak pan uważa.
Nie, słucham pana.
Jeżeli pan twierdzi, że ja korzystałem z telefonu i ma pan na to dowód, to proszę.
Tak. Tak.
Ma pan dowód?
Przyjmuje pan?
Stoi. Ma pan dowód. Dowód rejestracyjny też zostanie zatrzymany za niesprawny układ samochodu.
Bardzo dobrze. Jak jest niesprawny.
Proszę pana, to, gdzie my stoimy, to nie jest pan od tego, żeby nam wyznaczać.
Proszę pana.
I trąbić to pan może, wie pan na kogo? Na żonę, na teściową, a nie na nas.
Proszę pana. Proszę pana. Jeżeli pan łamie przepisy ruchu drogowego, to ja również mogę interweniować.
Nie łamię. No dobrze.
Zgadza się?
Zgadza się.
Wypiszę temu kierowcy tego pojazdu, czyli samemu sobie, mandat za złe parkowanie.
Mhm, mhm, mhm. Bo pan tak sobie życzy, tak?
Nie, ja jestem...
Bo pan tak sobie życzy, tak?
Proszę pana, tak musi być.
Już to przerabialiśmy. Proszę, komenda powiatowa w Grójcu, ulica Kościelna.
Tak? No nie.
Komendant Toporkiewicz, proszę bardzo.
Ulica, ulica Sportowa, czternaście w Grójcu.
Proszę bardzo.
Właśnie tam jadę, a panowie mi muszą wypisać również zaświadczenie o zatrzymaniu w tej chwili, bo dlatego
Proszę bardzo. To my musimy, to my wiemy. Wie pan o tym?
poproszę o zaświadczenie o zatrzymaniu w tej chwili.
To pan sobie pojedzie do komendy i panu wystawią, bo my panu nie wystawimy tego.
Dostanie pan mandat i pokwitowanie na dowód. To jest z naszej strony.
Dobrze. Mhm.
Przyjmuje pan mandat?
Nie, odmawiam przyjęcia.
Odmawia przyjęcia pan, tak? Dobrze.
Tak. A ten pojazd ma tak pracować cały czas, rozumiem? E, dzień dobry, czy z komendantem można prosić? Nie można. E, a czy można e, z oficerem kontrolnym prosić? Albo ewentualnie, żeby przyjechał na miejsce kontroli? To jest stacja paliw B P. E, e, stacja paliw B P tutaj jest, e, to jest przed Grójcem od strony S siedem, czy na, na S siedem to jest. Chodzi o oficera kontrolnego, żeby pracę po prostu skontrolował policji, bo zwróciłem policjantom uwagę, że parkują w nieprawidłowym miejscu i teraz policjanci się za to mszczą. Sfilmowałem tą sytuację telefonem komórkowym i panowie wymyślili, że używałem telefon komórkowy podczas jazdy. <laughs> A czy wolno parkować w złym miejscu i zatrzymywać nieprawidłowo pojazdy? Mm, to znaczy... No ja wiem, że panowie straszą, ja wiem, że panowie straszą, bo przecież... No jak, no... Ale ja nie jestem niezadowolony, tylko, tylko, tylko ja kontroluję, tylko ja zwracam uwagę policjantom, że łamią sami przepisy ruchu drogowego, natomiast oni w tej chwili mnie trzymają. Yy... Aha, nie łamią. No właśnie nie mam gdzie zapisać, może mnie pan połączyć, czy nie? No to pan wezwie tutaj na miejsce oficera kontrolnego, żeby przyjechał. Tylko nie ten sam. Proszę chwileczkę zaczekać, spróbuję w telefonie wbijać. czterdzieści osiem, tak? Halo, halo? sześć, sześć, osiem, tak? siedemdziesiąt dwa, tak? dwadzieścia sześć. Dziękuję panu uprzejmie.
Dzień dobry, Waldemar Wawer raz jeszcze. Tam ten oficer kontrolny nie odpowiada. Jestem na stacji B P. To znaczy domagam się kogoś, kto będzie znał się na przepisach ruchu drogowego. Nie ten oficer kontrolny, co ostatnio mi pan przysłał go. Jeszcze błędnie mnie państwo... No nie wiem, taki mon, taki... Taki, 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 taki blondyn mądrala był wtedy i jeszcze mnie państwo oskarżyli o nie, nieprawne wezwanie. I jeszcze nie o tej godzinie w ogóle zanotowane, także... No to jest na S siedem bodajże trasie, jak już wjeżdżam do Grójca. To jest zaraz czterysta dziesiąty, czterysta dziesiąty kilo, około czterysta dziesiątego kilometra, bo na czterysta dziesiątym kilometrze zwróciłem policjantom uwagę, żeby, że źle parkują i zaraz na tej stacji B P. Tak, dokładnie. Dobrze.
Pana to jest pokwitowanie za zatrzymany dowód rejestracyjny. Trzeba będzie się podpisać tutaj.
Mhm. No ale oświadczają tu panowie nieprawdę. I pan się tutaj podpisuje pod tą nieprawdą?
Proszę się podpisać.
Nie, pan poczeka na oficera kontrolnego, zaraz wyjaśnimy.
To będzie potrzebne do odbioru dowodu rejestracyjnego. Dobrze, jak pan...
Ale proszę pana, pan mi nie może zatrzymać dowodu rejestracyjnego i jeszcze kłamać. Także pan w tej chwili tutaj w tym skłamał, oczywiście.
No, policjant przeszkolony zatrzymał pana akurat nie ja. Otworzę bagażnik jeszcze.
Nie mogę.
Proszę otworzyć bagażnik.
Słucham, czym jeszcze mnie chce pan męczyć?
Otworzy pan bagażnik, dobrze.
Dlaczego pan jest wścibski?
Otworzy pan bagażnik.
Czy mogę uzyskać odpowiedź na pytanie?
Otworzy pan bagażnik.
Dlaczego się pan mści?
Taka jest moja praca. Otworzy pan bagażnik.
Mszczenie się. Bardzo dobrze. Czyli mogę wysiąść, tak? Odpiąć pas?
Otworzy pan bagażnik, czy nie?
Tak, mogę wysiąść? Muszę wysiąść, żeby otworzyć.
No, żeby otworzyć raczej tak.
Mogę. Pum, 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 pum. Panowie też chcą dmuchać?
Częstotliwości jeszcze sprawdzimy.
Mm, dobrze.
Proszę mocno. Dziękuję. Dokumenty oddaję. To wszystko. I zostanie skierowana sprawa do sądu w Grójcu, tak jak mówiłem. Do widzenia.
No proszę poczekać na oficera kontrolnego. Jest wezwany.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
Dzień dobry, Waldemar Wawer ponownie. Panowie policjanci opuszczają miejsce, że tak powiem, wykroczenia. Nie zatrzymują, nie, to znaczy odjeżdżają stąd, panowie policjanci. No ale no jak mogę czekać na kontrolnego, jeżeli policjanci odjeżdżają? No to co, co to ma za znaczenie? No dokładnie. No tylko jak tak, tylko jak tak, to ja jadę od razu do prokuratury, także proszę mnie szukać w prokuraturze, pokój numer dwieście dwadzieścia. Proszę przekazać e, temu oficerowi kontrolnemu. E, w każdym razie proszę przekazać, że w prokuraturze pokój numer dwieście dwadzieścia będę na miejscu. Co? Tylne uszkodzenie. Aha, do kiedy jest ważne to pokwitowanie? Kurwa mać. Ach, jak to jest, się w lekarzy bawi.
Metrów. Zjedź w prawo. Potem trzymaj się lewego pasa. Za sto pięćdziesiąt metrów trzymaj się lewego pasa. Potem trzymaj się lewego pasa.